Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem MrWybuchowy. No a to jest taki mały audiolog, ze względu, że jest piątek, godzina już dobrze po trzeciej w nocy. No a ja, jak to ja, nadal mi się nie chce spać. Postanowiłem zrobić sobie taki mały audiolog, w której pogadamy sobie na temat kilku rzeczy. Tylko jeszcze nie wiem jakich. Aha, no to nie wiem. Może na początek sobie to schowam tutaj, tak? O właśnie. Na początek chciałbym poruszyć kwestię takich ludzi jak hejterzy. No nie wiem, jak nazwać ich inaczej, chyba tylko hejterzy, dzieci w internecie, tak? Przykładem takiego dziecka jest ktoś, kto nie oglądając, nie oglądając żadnego filmu, od razu daje mu łapkę w dół i ocenia tam negatywnie, jeszcze to zgłasza na przykład. Taki przypadek zaobserwowałem na koncie Archiego 008, jak jakiś tam heretyk zgłosił mu wszystkie filmy i niestety wszystkie jego filmy, no może nie wszystkie, ale większość poszło się, wiecie co robić. No. Także ja też mam taki przykład. Właśnie na własnej skórze się przekonałem o takich ludziach. Więc udostępniłem ludziom link download do gry Euro Truck Simulator 2, żeby sobie mogli pobrać, też sobie zagrać. Jeżeli ktoś nie ma kasy na przykład, to wiecie, różne to jest. Jeśli ktoś nie ma kasy, to sobie ściągnie i też sobie zagra, nie? Ale no, po prostu zrobiłem sobie filmik. Tam napisałem, że link do downloadu jest w opisie. No ale ludzie bez pobierania, bez jakiegokolwiek sprawdzania, co to jest za plik, od razu dali mu łapkę w dół i to był i komentarz negatywny, także postanowiłem już nigdy więcej nic nie dodawać, żaden download do niczego, jedynie tam kolegom do czegoś tam, bo wiem, że u nich mogę znaleźć trochę wyrozumiałości za mój trud, no ale nikomu już nie podaję z internetu żadnych linków. I co tu jeszcze? Właśnie sobie przeglądam internet, różne strony.
No nie wiem, tak w ogóle co z moim kanałem, co się na nim będzie dziać, czy w ogóle kiedyś go rozwinę. Wiecie co, szczerze powiedziawszy, to nie wiem. Jakoś kiedyś to właściwie mnie ciągnęło do nagrywania różnych tam filmików z gier, no ale wiecie, komputer jak komputer, idealny i kto wie jaki tam z NASA to nie jest. No i niestety większość gier mi się tnie, no chyba że takie 8-bitowe jak tam, nie wiem jakie są 8-bitowe gry, szczerze mówiąc, ale chyba nie tną mi się jedynie takie gry jak Pasjans czy Mario. No. Chętnie bym nagrywał różnych tam serii, bo... Przepraszam. Kupiłem sobie specjalnie, żeby sobie zagrać Battlefielda trzeciego. No ale wiecie. Inaczej to bywa, no nie przewidziałem, że mój sprzęt tego nie uciągnie. Na najniższych detalach to praktycznie miałem 10 FPS-ów. No ja jestem trochę wybredny, no i lubię pograć sobie na płynnej grze, na wysokich detalach, także na razie wiecie, jak to się mówi, grosz do grosza i będzie kokosza, a tak sobie zbieram na komputer pomalutku. I także zbieram sobie na kierownicę nową, bo mam kierownicę, ale ta to jest taka sobie. I proszę Państwa, kierownica ta nazywa się Logitech G27. Według mnie jest bardzo fajna. To nie jest to samo co G25, proszę ludzie, nie mówcie, że to jest to samo. <clears throat> Bo zostały zmienione, te silniczki zostały zmienione w skręcaniu i już tak nie huczy, bo przedtem tak bardzo, nie wiem jak to huczało jednym słowem. No i zostało też zmodyfikowane rozmieszczenie przycisków. W shifterze tam się chyba niedużo zmieniło. No ale dobra, nie tego. Nie uciekając z tematu, nie odbiegając. Komputer, tak. Na razie komputer mam jaki mam i na razie innego miał nie będę. No chyba że jakiś nagły przypływ gotówki, ale w co wątpię bardzo. Ja po prostu już, ja bym miał kasę normalnie, mam kasę ile chcę i kupuję sobie co chcę, no to naprawdę ludzie na tym kanale byłoby chyba już kilkaset filmów jeszcze dobrego neta, bo oczywiście net też nie jest dobry. Około 1 mega mam tylko. No ale wiecie, życie. Może kiedyś jak dorosnę, bo tak w ogóle, tak jakby ktoś nie wiedział, to mam 15 lat.
No i może kiedyś jak dorosnę, to wiecie, pójdzie się do pracy, zarobi się te swoje pieniążki i kupi się lepszy sprzęcik. No ale to do tamtych 17 czy 18 lat to mi jeszcze troszkę brakuje, tylko te 3 lata. No a chciałbym chętnie coś nagrać, no ale naprawdę uwierzcie mi, że mam szczere chęci, ale niestety nie mam czym nagrywać, znaczy czym mam, tylko nie mam na czym właściwie nagrywać. Także no, moje takie chęci, ale wiecie. No, jakby ktoś się chciał coś wiedzieć, co aktualnie gram, to tak zerkając na pulpit, to jest Minecraft, nie, Minecrafta już nie gram i tu poruszę kwestię Minecrafta. Minecraft był bardzo, bardzo fajną grą do wersji beta 1.7.3. Po mnie tak. Dla mnie Minecraft, ten taki, wiecie, prawdziwy, ten z takim klimatem, skończył się po wersji 1.7.3. Dlaczego? Minecraft jest bardzo fajną grą, ona miała, wiecie co? Ona miała potencjał, miała, z tym, że miała, właśnie, miała. Sorry, że mówię tak przyciszonym, tak cichym głosem, ale wiecie, w domu wszyscy śpią, nie chcę pobudzić. I ta gra miała potencjał właśnie. Dlaczego stracili? Mojang i Notch zaczął dodawać duperele do Minecrafta, przez co Minecraft stawał się zbyt skomplikowany, jakieś, nie wiem, pierdoły takie dodawali, że aż głowa boli. No i niestety powiem wam szczerze, że z Minecrafta zrezygnowałem i grałem dosyć długo, bo grałem praktycznie od alfy 1.2.6. Nauczyłem się od JJ Jokera, no właśnie nauczyłem. Zobaczyłem to u JJ Jokera. Jeszcze zacząłem go oglądać, jak on miał jakieś 1000 widzów może, aż doszłem do teraz, kiedy nie nagrywa i ma prawie 250 tysięcy. Właściwie ma 250 tysięcy. No ale nie wiem, znudziło mu się chyba nagrywanie mi hejterzy. <laughs> Dobra. Co by tu wam jeszcze, jaką kwestię poruszyć? Na pewno kupię sobie lepszy komputer, to dobry mikrofon, bo ten to jest taki sobie, nie jest dobry, ani nie jest zły. Właściwie nie jest najlepszy, ani nie jest zły. Nie najgorszy, to wiecie.
No i co? Myślę, że to będzie na tyle w moim pierwszym audiologu. Także ja jestem Mister Wybuchowy. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału www.youtube.com/user/MrWybuchowy. Zachęcam do subowania, lajkowania moich filmików, dodawania ich do ulubionych. Jeżeli chcecie więcej takich lub innych filmików, piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Tylko proszę, nie piszcie takich gier jak na przykład Call of Duty Warfighter, no bo ludzie, nie wiem, czy mi to w ogóle pójdzie na komputerze. Także jakieś fajne małe gry, na przykład Castle Story. Dobra, no to na razie, cześć.